Cześć moi drodzy, z tej strony Adam Kszczot i wracamy do budowy domu. Zdecydowałem się na odnawialne źródła energii we własnym domu, dlatego że codziennie czuję, jaką jakość powietrza mamy w Polsce i chciałbym zostawić dla moich dzieci powietrze i ziemię czystszą niż taką, jaką ją zastałem. Wracając do tematu, pompa gruntowa z pionowymi odwiertami, trzysta metrów bieżących odwiertów na mojej działce, pompa firmy Stiebel Eltron z własnym zbiornikiem sto osiemdziesiąt litrów, ale mam do tego zbiornik buforowy dwustulitrowy, więc na pewno spokojnie starczy dla mojej całej rodziny. Dziś jest nas czwórka, dom dla jednych mały, dla drugich duży, dla mnie akurat duży, bo dwieście siedemdziesiąt metrów, w tym powierzchnia garażu i pomieszczeń użytko-, nieużytkowych, takich jak kotłownia. Sama kotłownia tylko pięć metrów kwadratowych i absolutnie wystarczająca na to, żeby tam wszystkie sprzęty rozstawić, a mam troszkę więcej planów co do, co do ilości sprzętów, ale zobaczcie sami. A tak właśnie wygląda moja kotłownia. Tu mamy pompę ciepła Stiebel Eltron W P C trzynaście, trzynaście kilowatów, no, moc nominalna, ale nie bójcie się, tak dużo prądu nie zużywa. Powyżej pojemniki wyrównawcze na wodę sieciową, wodę instalacji i glikol, na którym właśnie ta pompa bazuje jako czynnik ciepła. No i tutaj widzicie wprowadzenie dla mnie dwóch najważniejszych rzeczy, to jest wprowadzenie wody z sieci oraz dodatkowe wprowadzenie pod studnię głębinową, którą mam w planie u siebie na działce również postawić. Miejsce na kolumnę filtracyjną też się tutaj znajdzie na tych pięciu metrach kwadratowych spokojnie. Po środku pojemnik buforowy dwustulitrowy, oprócz tego, że pompa W P C trzynaście ma już własny pojemnik buforowy. Tutaj mamy pod, oddzielną podrozdzielnicę elektryczną, w której zamontuję dla siebie i dla Was również ym, licznik energii elektrycznej i sprawdzimy, jak to wszystko funkcjonuje. Sama pompa oferuje nam mnóstwo, mnóstwo informacji. W tym małym menu możemy podglądać wszystkie temperatury powrotu, glikolu, ciepłej wody, wody w buforze, ale również ustawiać choćby to, w jaki sposób żyjemy, czyli kiedy kładziemy się spać, kiedy ma tak naprawdę nastąpić strefa nocna i ma pompa troszeczkę mniej ogrzewać nasz dom, żeby się nam lepiej spało, ale możemy podzielić też cały tydzień na harmonogram, wedle którego żyjemy. Dzięki temu tak naprawdę dom staje się jeszcze bardziej energooszczędny. Używamy ciepłej wody tylko wtedy, kiedy jej naprawdę potrzebujemy, kiedy jesteśmy faktycznie w domu, co daje niesamowity komfort jakby życia i, i, i ogrzewania w samym domu. Możemy podejrzeć również, ile energii elektrycznej pobrano, ale też ile, ile energii cieplnej wyprodukowano. Bardzo fajne, intuicyjne menu, które naprawdę każdemu przypadnie do gustu. Pompa ciepła, jak się okazało, a czego nie wiedziałem wcześniej, nie pracuje w trybie ciągłym, tylko co jakiś czas się załącza. To jest tylko pięćdziesiąt około decybeli, więc naprawdę, naprawdę cicho. Jeżeli jest to pomieszczenie gdzieś wydzielone, no to niewiele, niewiele głośniej niż, lodówka w salonie. Jeżeli jest to pomieszczenie wydzielone, to naprawdę absolutnie tego nigdzie nie słychać, nawet mimo moich bardzo pustych jeszcze ścian i pokoi w całym domu. Już niebawem będzie kolejne nagranie, które, na którym zobaczycie, jak pompa sprawuje się w trakcie normalnego użytkowania, ile energii elektrycznej faktycznie pobiera i jakie to są koszty. Także trzymajcie się, do zobaczenia i oglądajcie.